Nagle zaczął zachowywać się bardzo dziwnie. Pokażę kontekst tej sytuacji. To były rekolekcje dla pewnej organizacji. W czasie tych rekolekcji modliliśmy się nad ludźmi. Modliłem się nad osobą odpowiedzialną za całą tę instytucję. Nagle zachowywał się bardzo dziwnie. Nie będę tego opisywał, aby nie budzić sensacji, ale rozpoznałem to jako aktywność demoniczną. I w momencie, kiedy to rozpoznałem, cicho powiedziałem: w imieniu Jezusa Chrystusa, zły duchu, nakazuję ci odejść. Objawy ustąpiły i w tej osobie zapanował głęboki pokój. Rozmawialiśmy chwilę, on mówi, że tak, yy, miał taki moment, kiedy stracił świadomość, stał wtedy, stracił świadomość, zaczął się czuć tak jakoś yy, przed tym utratą świadomości niezbyt dobrze. Mówi, ale teraz czuję taki głęboki spokój. Chwilę jeszcze o tym porozmawialiśmy. Spotkaliśmy się kilka miesięcy później w zupełnie tam innym kontekście, przy pewnym spotkaniu. On poprosił mnie na bok i powiedział, wiesz, teraz mam odwagę, żeby ci powiedzieć. Mówi, jestem osobą impulsywną, łatwo wpadam w złość, ale od jakiegoś czasu przed tym naszym spotkaniem, przed twoją modlitwą zacząłem mieć takie ataki niekontrolowanej złości. Wpadałem w złość, traciłem na chwilę świadomość, zachowywałem się wtedy okropnie. Mówię, od tej modlitwy jestem całkowicie od tego wolny. On mówi, oczywiście, nie jestem wolny od wpadania w złość, ale jestem wolny od tego momentu, kiedy traciłem nad sobą panowanie i złość przejmowała nade mną kontrolę, że nawet nie byłem świadomy. Powiedziałem mu o tym, co ja odebrałem w czasie modlitwy, że rozpoznałem to jako aktywność demoniczną. Porozmawialiśmy trochę o tym, jak nie dopuścić, żeby zły duch potem wchodził jeszcze raz w to, jak musi pokutować za każdym razem, kiedy popełni zł- grzech złości, jak musi przeprosić osoby, względem których, które skrzywdził, jak musi im zadośćuczynić, jak yy, przebaczyć też sobie już po tym, jak, jak ich poprosi o wybaczenie, jak prosić o napełnienie Duchem Świętym i codzienne prowadzenie. Rozmawialiśmy trochę o takich duszpasterskich rzeczach. Odesłałem go też do osoby, która mogła kontrolować to, czy, czy ten proces uwolnienia, żeby trwał w tym procesie uwolnienia, ponieważ zły duch zawsze prędzej czy później będzie chciał wrócić. Alkoholizm, narkomania, seksoholizm, niekontrolowana złość, okultyzm, satanizm, uwolnienia z tego typu rzeczy widziałem. Ale widziałem też ludzi, którzy nie zostali uwolnieni od zniewoleń w ten sposób, ponieważ albo zły duch bezpośrednio nie był w to zaangażowany, albo te osoby nie miały pragnienia, aby być wolne. I co z osobami, które nie zostały w ten sposób uwolnione, ale też z osobami, które zostały uwolnione, a zły duch potem wraca? O tym w następnym nagraniu, który będzie miał tytuł Droga do wolności.
Dzisiaj o zniewoleniu. Jak zostać uwolnionym od zniewolenia, jeżeli przyczyną jest wpływ, bezpośredni wpływ złego ducha. Zanim cytat biblijny, chcę jasno powiedzieć, człowiek jest odpowiedzialny za grzech. Jeżeli nawet jest wpływ złego ducha, to człowiek przez swój grzech dopuścił tego złego ducha, więc człowiek ponosi odpowiedzialność za swój grzech. Natomiast aktywność demoniczna może sprawić, że człowiek nie jest w stanie wyjść z uzależnienia. Przeczytajmy fragment biblijny. Ewangelia Marka, piąty rozdział. I przybyli, chodzi o Jezusa i jego uczniów, na drugą stronę jeziora do kraju Gerazyńczyków. Ledwie wysiadł z łodzi, zaraz wybiegł mu naprzeciw z grobów człowiek opętany przez ducha nieczystego. Mieszkał on stale w grobach i nawet łańcuchem nikt go już, nie mógł go już nikt związać. Często bowiem wiązano go w pęta i łańcuchy, ale łańcuchy kruszył, pęta rozrywał i nikt nie zdołał go poskromić. Wciąż dniem i nocą krzyczał, tłukł się kamieniami w grobach i po górach. Widzimy tutaj człowieka, który cierpi, ogromnie cierpi. Łatwo to sobie wyobrazić, tak? Człowiek, który był nagi, co wiemy też z innych paralelnych miejsc Ewangelii Mateusza i Łukasza. Człowiek, który miał nadludzką siłę, człowiek, który mieszkał w miejsc, w grobowcach, tak? No, nie jest to najlepsze miejsce do mieszkania. Kolejna rzecz, który krzyczał. Dniem i nocą krzyczał i tłukł się kamieniami. Dlaczego? Tak wielka była w nim nienawiść do siebie, tak wielkie cierpienie, tak wielki ból, że to był jedyny sposób, jaki mógł wyrazić. Ludzie, którzy są zniewoleni, zawsze cierpią. Cierpią przez to, że nie są wolni w tej dziedzinie życia. Cierpią dlatego, że nienawidzą siebie, bo robią coś, czego nie chcieliby robić. Cierpią, bo widzą, jakie cierpienie zadają innym. Cierpią ich bliscy. Tacy ludzie nie są szczęśliwi. Mogą dobrze funkcjonować w innych dziedzinach życia, a w jakichś jednych funkcjonować źle. Tu mamy ekstremalny przypadek opętania, nie zniewolenia. Zniewolenie dotyczy jednej lub kilku dziedzin życia. Opętanie jest całkowite, więc zniewolenie zawsze jest złe. To się dobrze zaczyna, tak? Uwodzenie, którego dokonuje zły duch, zwykle ma miłe początki, typu wypij sobie jeden kieliszek więcej, zrelaksujesz się. Mały skok w bok, to nic takiego wielkiego. No i co z tego, że wpadłeś w złość? Każdemu może się zdarzyć. Nie palenie, co to za grzech? No słuchaj, pójdziesz do wróżki, powróżysz sobie, może coś akurat się dowiesz, podobno ten tarot jest taki ciekawy. Satanizm, niezwykłe wygłupy, przecież demonów nie ma. To tylko takie przykłady, w jaki sposób człowiek daje się uwodzić. I zwykle na początku jest w tym coś takiego miłego. Jak to mówi polskie powiedzenie, miłe złego początki.
Ale później człowiek staje się coraz bardziej niewolnikiem, aż w pewnym momencie nie ma już wątpliwości, że jest siła większa niż on sam, która kontroluje jego życie. Co dzieje się dalej w tym fragmencie? Skoro z daleka ujrzał Jezusa, przybiegł, oddał mu pokłon i krzyczał w niebogłosy. Czego chcesz ode mnie, Jezusie, Synu Boga żywego? Zaklinam cię na Boga, nie tręcz mnie. Powiedział mu bowiem, wyjdź, duchu nieczysty, z tego człowieka. I zapytał go, jak ci na imię? Powiedział, na imię mi Legion, bo jest nas wielu. Jest to największe opętanie opisane w całej Biblii. Mimo to, że to jest największe opętanie opisane w całej Biblii, ten człowiek mógł przyjść do Jezusa i to jest jedna niepodważalna rzecz. Jakkolwiek jesteś zniewolony, jakkolwiek masz problem, zawsze możesz przyjść do Jezusa. To może być trudniejsze, to może być e, boleśniejsze, ale możesz, możesz przyjść do Jezusa. I musimy to zrozumieć, są dwie rzeczy. Skoro z daleka ujrzał Jezusa, przybiegł i oddał mu pokłon. Ten człowiek przybiegł do Jezusa i oddał mu pokłon. Natomiast demon, który był, krzyczał, czego chcesz ode mnie, Jezusie, synu? Tak? Ten demon nie chciał przyjść do Jezusa, to oczywiste. Natomiast nie mógł, nawet ten demon nie mógł powstrzymać tego człowieka, żeby on przyszedł do Jezusa. I to jest pierwsza, najważniejsza, niepodważalna rzecz. Możesz przyjść do Jezusa, jakiekolwiek masz zniewolenie. Po pierwsze, Jezus cię nie potępi, nie odrzuci, On ci zawsze pomoże. Ale po drugie, nie ma takiej siły, która mogłaby cię powstrzymać przed pójściem do Jezusa. Widziałem ludzi, którzy w czasie modlitwy o uwolnienie mieli problem, dusiło ich, kiedy mieli powiedzieć imię Jezus. Jednak w końcu je powiedzieli i zostali uwolnieni. Jest takie popularne powiedzenie w kręgach charyzmatycznych, które brzmi: Duch Święty jest dla spragnionych, a uwolnienie jest dla zdesperowanych. Duch Święty jest dla spragnionych, a uwolnienie jest dla zdesperowanych. Tak? Tak właśnie jest. Żeby być wolnym, nie wystarczy być zniewolonym. Żeby być wolnym, trzeba uwierzyć w moc Jezusa i przyjść ze swoją desperacją do Niego. I my będziemy się modlić na koniec tego nagrania o Twoje uwolnienie, jeżeli tego potrzebujesz. I prosił go, chodzi o złego ducha, na wszystko, żeby ich nie wyganiał z tej okolicy. A pasła się tam na górze wielka trzoda świń. Prosili go, poślij nas w świnie, żebyśmy mogli w nie wejść. I pozwolił im. Tak duchy nieczyste wyszły i weszły w świnie, a trzoda około dwutysięczna ruszyła pędem po urwistym zboczu do jeziora i potonęły w jeziorze. Pasterze zaś uciekli i rozpowiedzieli to w mieście i po zagrodach, a ludzie wyszli zobaczyć, co się stało. Gdy przyszli do Jezusa, ujrzeli opętanego, który miał w sobie legion, jak siedział ubrany i przy zdrowych zmysłach. Strach ich ogarnął. A ci, którzy widzieli, opowiedzieli im, co się stało z opętanym, a także o świniach. Wtedy zaczęli go prosić, żeby odszedł z ich granic.
Tu jest taka ciekawa teologiczna rzecz. Ja ją tylko w skrócie powiem, ona jakby to dobrze na marginesie ją wiedzieć, dobrze wiedzieć. To, co mówię, jest prostym przybliżeniem słowa. W słowie jest zawsze taka też większa głębia, ale tutaj skupiamy się na jednym z tylko z aspektów. Zły duch, właściwie cały legion złych duchów, które były i terroryzowały tą okolicę przez tego opętanego. Jeżeli weźmiemy sobie rozdział wcześniej, tak, no my podzieliliśmy na rozdziały, w oryginale to nie było rozdziałów, to jest napisane, że w nocy oni płynęli przez jezioro i była potężna burza i kiedy Jezus uciszał tą burzę, to zwrócił się dokładnie takimi samymi słowami, jak się zwraca do demonów, żeby się uciszyły. Ponieważ to zły duch chciał zabić Jezusa i uczniów, bo on wiedział, że to jest zagrożenie. I dlatego właśnie ci, ci Jezus, kiedy te złe duchy wyszły z tego człowieka, zły duch, o tym będziemy mówić w następnym nagraniu Droga do Wolności, zły duch krąży potem szukając w kogo innego, by wejść. Więc mieszkańcy tej krainy nie byli otwarci na Jezusa. Oni kiedy zobaczyli uwolnienie, nie cieszyli się z tego, że on został uwolniony. Oni się martwili, że świnie potonęły. Ja rozumiem, że to była pewna tragedia, ale jednak kiedy równamy świnie z ludźmi, oni wybrali świnie. I Jezus wiedział, że jeżeli te złe duchy nie odeślę w świnie, to one wejdą w ludzi. Może opętają inną osobę, a może zrobią krzywdę wielu innym osobom. I dlatego to był akt miłosierdzia nie względem złych duchów, ale względem ludzi w tej krainie, żeby te demony nie weszły w tych ludzi. I co czytamy dalej? I tu jest bardzo istotna rzecz. Gdy wsiadł do łodzi, prosił go opętany, żeby mógł zostać przy nim. Ale nie zgodził się na to, tylko rzekł do niego: wracaj do domu, do swoich i opowiadaj im wszystko, co Pan ci uczynił i jak ulitował się nad tobą. Poszedł więc i zaczął rozgłaszać w Dekapolu wszystko, co Jezus z nim uczynił, a wszyscy się dziwili. To jest bardzo ważna rzecz. Opętany wiedział, był długo sam i wiedział, ja muszę być w jakiejś wspólnocie. Oczywiście pierwsze, z czym mu się kojarzyło, potrzebuję Jezusa, potrzebuję wspólnoty apostołów. Jezus powiedział: nie, ty masz iść, masz swoją rodzinę, masz swoich bliskich, idź do nich. Tam doświadczysz miłości, tam doświadczysz opieki, tam doświadczysz troski, potrzebujesz wspólnoty. I to jest niepodważalna rzecz. To nie była kwestia, że on nie potrzebował wspólnoty. Jezus mu pokazał, potrzebujesz innej wspólnoty. Możesz powiedzieć, no ale to straszne, a co z tym człowiekiem? No nie straszne. Nie wiem, to był jakiś moment służby Jezusa, trzy, dwa lata później. Apostołowie rozeszli się, kiedy Jezus zmartwychwstał, zesłał Ducha Świętego, rozeszli się i głosili Ewangelię i on mógł dołączyć do jakiejś wspólnoty ludzi wierzących, tak, dwa lata później. Natomiast wracamy do tego momentu. Potrzebujesz wspólnoty, szczególnie jeżeli zostaniesz uwolniony lub zmagasz się z tym, żeby mieć wolność, potrzebujesz wspólnoty.
I teraz yy, za, za chwilę się pomodlimy. I być, może być tak, że w czasie modlitwy poczujesz uwolnienie, ale kilka rzeczy. Jeżeli zażywasz jakiekolwiek leki yy, psychotropowe, uspokajające, jakiekolwiek inne, to zasada jest taka. Ten, kto przepisał, może odpisać. Nawet jeżeli poczułeś się dobrze i mówisz, już nie potrzebuję leków, okej, niech potwierdzi to specjalista. Możesz powiedzieć, ale mój psychiatra e, na przykład nie wierzy w takie rzeczy, jak mu powiem, to okej, nie musisz mu opowiadać, że słuchałeś przez internet jakiegoś gościa, pomodliłeś się i zostałeś uwolniony. On może w to nie uwierzyć, ale możesz mu powiedzieć objawy. Czujesz się spokojniejszy, już tego i tego i owego nie ma. I teraz on będzie się przyglądał, może będzie zmniejszał dawkę. On może nie wierzyć w źródło, ale on rozpozna objawy. Druga rzecz, terapia, psycholog, psychiatra. Jeżeli jesteś na terapii, jeżeli było uwolnienie, dalej chodź na terapię, niech specjaliści potwierdzą. Poza tym potrzebujesz, samo uwolnienie to jest jedna rzecz, ale wytrwanie w wolności to jest druga rzecz. Potrzebujesz. Opieka duszpasterska, jeżeli masz, kontynuuj ją. Jeżeli nie masz, poszukaj. Gdzieś, gdzie będziesz wzrastał w przyjaźni z Jezusem, gdzie będziesz zbliżał się jeszcze bardziej do, do Boga. Jeżeli pomodliliśmy się i nic się nie stało, dalej jesteś zniewolony, posłuchaj następnego nagrania Droga do Wolności. A jeżeli zostaniesz uwolniony, poczujesz to ewidentnie, ustąpią objawy, tym bardziej posłuchaj następnego, będziemy mówili też o tym, jak utrzymać to uwolnienie. A teraz będziemy się modlić w ten sposób, że na początku ja będę modlił się i będziesz za mną powtarzać słowa modlitwy. Ja będę robił przerwę między słowami, żebyś mógł powtórzyć. A kiedy skończymy, powiem amen, pomodlę się i potem ty się pomódl. A teraz pomyśl, w jakiej dziedzinie życia jesteś zniewolony. I pomyśl też o tym, bo to jest ważne, na ile w tym jest twój grzech, żebyś wiedział, że potrzebujesz pokutować. Chwilę możesz to zatrzymać, nagranie, pomyśleć. Jeżeli już wiesz, jaka to dziedzina życia, albo jakie to dziedziny życia, to módl się powtarzając za mną. Panie Jezu, dziękuję, że mnie kochasz. Dziękuję, że umarłeś za mnie na krzyżu i przebaczyłeś mi moje grzechy. Przepraszam Cię za każdy mój grzech. Oddaję Ci moje życie. Wyrzekam się złego ducha. W imieniu Jezusa nakazuję Tobie, zły duchu, odejdź z mojego życia. Panie Jezu, napełnij mnie swoim duchem i prowadź mnie. Dziękuję, że mnie wysłuchałeś. Amen.
Teraz pomodlę się za Ciebie, a jak skończę, Ty się pomódl. Panie Jezu, Ty na drzewie krzyża pokonałeś i rozbroiłeś wszelkie moce, władze i zwierzchności i wszystko, co było naszym przeciwnikiem, usunąłeś z drogi, przybiwszy do drzewa krzyża. Ja teraz nakazuję, aby te złe duchy, które są nad moimi braćmi i siostrami, odeszły teraz w imieniu Jezusa i nie wracały nigdy więcej. Niech Twoja potężna moc, Duchu Święty, stąpi. Ty jesteś palcem Bożym, który wyrzuca złe moce. Ty jesteś duchem pokoju, miłości, radości i uwolnienia. Gdzie Duch Pański, tam wolność. Duchu Święty, stąp na tych ludzi, napełnij ich i prowadź ich Twoimi drogami. Oddaję ich w Twoje ręce i dziękuję Ci za wszystko, co z nimi, z nimi zrobisz. Amen.